Hej, witajcie, jestem Michalx i w dzisiejszym odcinku, w sumie nie będzie to odcinek, ale będziemy ewoluować Shiny. Czekajcie. I musimy się złapać, po pierwsze, bo fajnie by było, jakby się złapał, ale w sumie i takie słabe. No i możecie dać tutaj łapkę w górę i suba dla zasięgu, bo fajnie by było, to by było więcej takich odcinków. Yy, w ogóle pobiegł mi gdzieś tam. Dobra. A więc tak, wchodzimy w Pokemony. Yy, gdzie ty jesteś, mordo? Yy, ten shiny nie jest zbyt kozacki. Yy, Laironie. Albo nie, wiecie co zrobię? Wpiszę od razu Lairon. L, A, I, R. Dobra, jest. No i tak to on się w takiej formie prezentuje. Jest, jest taki, o taki o. W Aronie ma tylko czerwone oczy, więc nie różni się zbytnio. Zobaczcie, jak on wygląda, bo pełnej formy Arona takiej zwykłej jeszcze nie mam, ale właśnie chciałam sobie shiny ewoluować. Patrzcie, jaki fajny. Kurde. Aggron, tak? Aggron on się nazywa? Tak. Patrzcie, jaki kurde kozak z niego. Tak, tu się on prezentuje. Yy, moveset nie wiem, czy ma dobry, bo się nie znam na tych movesetach. Mo movesetach. Kurde, wyszłem. Ja chciałem wam go pokazać. Lol. Yy, dobra. Mm, osiemset C P, osiemset, osiemset, osiemset. Yy, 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 yy. O, patrzcie, patrzcie, jak on wygląda. Dobra, daję go do ulubionych. Podoba mi się on bardzo. Jego I V pewnie nie będzie imponował. Czekajcie, bo nie chcąc kliknąłem za szybko. No. H P ma na fullu. Atak defensywa niestety słaba. Jest to Pokémon jednogwiazdkowy, tak? Tak, jednogwiazdkowy. Ale zawsze jest to shiny nasz. Nie wiem, czy wy go macie, możecie napisać w komentarzu. Pewnie większość z was go ma albo nie ma. No i tak tu on się prezentuje, aż sobie chyba zdjęcie zrobię. A nie, nie, bo ja jestem, Boże, jestem teraz w domu. Yy, dobra. Dobra. Yy, wyjdź, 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 wyjdź. Yy, no i to było na tyle chyba z tego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!